Witajcie. Dzisiaj chciałabym poruszyć taki temat, dlaczego mnie to spotyka. W drodze mojej transformacji bardzo często zadawałam sobie to pytanie. I to jest tak, że kiedy zmieniasz swoją świadomość, zaczynasz automatycznie przyciągać ludzi o podobnych wibracjach. No i zapytałam więc jedną z takich osób, potem kolejną, dlaczego mnie to spotyka, jak to jest. Znalazłam potwierdzenie w książkach, filmach, wykładach i wówczas jakby przełożyłam to na swoje życie. Zaczęłam uważnie przyglądać się temu, co dzieje się wokół mnie. Wcieliłam się jakby w rolę obserwatora własnego życia. Pozwoliło mi to też poczuć się troszeczkę jak aktorka, która gra w scenariuszu pod tytułem Życie i tak może bardziej uważniej przyjrzeć się osobom pojawiającym się w tym scenariuszu. Wspomniałam również o tym, że tak naprawdę to my sami wybieramy sobie rodziców, płeć, kolor skóry, kraj, w którym będziemy mieszkać. To nasza dusza dokonuje takiego wyboru i wybiera również sobie doświadczenia. To jest tak, że umawiamy się ze swoimi bliskimi na różnego rodzaju doświadczenia. Potem nasza pamięć zostaje wymazana, schodzimy tutaj na ziemię i doświadczamy. Dlaczego mnie to spotyka? Spotyka Cię to dlatego, bo tak sobie wybrałeś, bo Twoja dusza wybrała takie doświadczenia, a nie inne, ponieważ były jej potrzebne do rozwoju, żeby mogła pójść krok dalej. Czasami jest też tak, że pewni ludzie robią różne rzeczy nieświadomie, ale tak się wcześniej umówiliście, taki był plan waszych dusz, żeby doświadczyć tego w tym życiu. Mnie osobiście łatwiej było zaakceptować pewne sytuacje w życiu, kiedy uświadomiłam sobie, że wszyscy są naszymi nauczycielami. Rodzice, mąż, żona, partner, dziecko, które jest naszym lustrem, znajomi, których przyciągamy nie przez przypadek, bo przypadki nie istnieją. Istnieje wiele przykładów. Załóżmy, że twój ojciec cię bije i jest twoim nauczycielem. Będzie robił to po to, żebyś nauczył się stawać w polu swojej siły. I będzie to robił tak długo, tak długo będziesz musiał przerabiać tą lekcję, dopóki nie zadasz sobie pytania, czego ta sytuacja ma mnie nauczyć, dlaczego tak się dzieje. Innym przykładem może być na przykład sytuacja, w której twój mąż cię zdradza. Wówczas nie reaguj emocjonalnie, tylko zastanów się, dlaczego tak się dzieje. Bo oczywiście wy się wcześniej umówiliście, że on cię będzie zdradzał, bo było to potrzebne dla twojego rozwoju, ale właśnie może po to, żebyś zaczęła od siebie, żebyś pokochałaś najpierw siebie, wzmocniła swoją wartość, a wtedy przyciągniesz kogoś, kto cię doceni.
Może innym przykładem być też na przykład dziecko, które jest uzależnione od komputera czy telefonu, nie radzisz sobie, narzekasz. A tak naprawdę dzieci są naszym lustrem, są naszymi też nauczycielami, dlatego że pokazują nam nas samych tak naprawdę. I być może no to my mamy problem z uzależnieniem od telefonu albo nie poświęcamy dziecku na przykład takiej uwagi. Nasi nauczyciele są naszym odbiciem, pokazują nam, co mamy w sobie zmienić. I choć czasem te doświadczenia no, nie należą do najprzyjemniejszych, to jednak z perspektywy czasu myślę, że człowiek patrzy na to inaczej, że one jednak uczą. I właściwie ważne wydaje mi się jest to, żeby nie przerabiać tych samych lekcji nieustannie, tylko obudzić się do nowej świadomości i zostawić za sobą to, co nam nie służy, bo jakby zmieniając swoją świadomość, też automatycznie pewne rzeczy, które nam nie służą, odchodzą. Jeżeli na przykład w Twoim życiu jest jakaś osoba, która jakby no nie czujesz się komfortowo z tą osobą, ale mimo wszystko z jakichś tam względów nie potrafisz tej znajomości zakończyć, nie wiem, może jakichś uczuciowych, emocjonalnych albo finansowych, to im szybciej się uwolnisz, im szybciej się obudzisz, tym jakby rozpoczniesz nowe życie z nową świadomością. Mam nadzieję, że chociaż w minimalnym stopniu przyczyniłam się do tego, żebyście inaczej troszeczkę spojrzeli na to, dlaczego pewne sytuacje w Waszym życiu mają miejsce. I cóż, dziękuję za obejrzenie. Do następnego wideo. Serdecznie pozdrawiam.